Witam w środę, 25 maja. Cezary Adamski, zapraszam na wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w programie powiemy m.in. o drugiej edycji Zgierskiego Budżetu Obywatelskiego. Od niedzieli rozpoczyna się nabór wniosków, które później będą poddane ogólnomiejskiemu głosowaniu.
W związku z tym już dzisiaj też zachęcam mieszkańców do tego, żeby po pierwsze składali pomysły na nie tylko inwestycje, ale także organizację imprez kulturalnych czy artystycznych, być może na wyposażenie w stowarzyszeniach, w klubach, w grupach nieformalnych, które tworzą.
Pokażemy także, jak człowiek potrafi być okrutny wobec psa. Jednemu ze zgierzan, dodajmy pijanemu, odebrano bardzo zaniedbanego i chorego czworonoga.
Nikt z tym psem nie był u lekarza weterynarii. Dalsze przebywanie tego zwierzęcia zagrażało utracie jego zdrowia i życia i to zwierzę zostało odebrane.